Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale Ania Tworzy. Dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją mojego najnowszego produktu. Tym razem witam Was już w zimowym klimacie. Nadchodzi powolutku ten świąteczny czas, więc przygotowałam dla Was nową kolekcję digi papierów do scrapbookingu z warsztatem na album. Jeśli jesteście ciekawi tego, jak ona się prezentuje, to serdecznie zapraszam Was na prezentację. Kolekcja Świąteczny Czas w wersji digital to papiery do samodzielnego wydruku w domu. Są one oczywiście w klimacie zimowo-świątecznym. Papiery są w rozmiarze A cztery i jest ich aż dwadzieścia siedem arkuszy. dwadzieścia dwa arkusze główne, trzy z elementami do wycięcia, arkusz okładkowy, napisy, no i oczywiście jeszcze arkusz bonusowy, o którym też Wam opowiem. Kolekcja, którą dla Was przygotowałam, to taka moja kolekcja świąteczna z dużą ilością aromatycznych gałązek ostrokrzewu, słodkich pierniczków, złocistych gwiazd czy świątecznych prezentów i kwiatów. Daj się ponieść tej magicznej świątecznej atmosferze i stwórz coś wyjątkowego z tej kolekcji razem ze mną. Zobaczmy wspólnie, jak ta kolekcja się prezentuje. Arkusz okładkowy, który tutaj widzicie, świetnie nadaje się również do wykorzystania w pracach. Tak naprawdę jesteście w stanie bez problemu wyeksponować zarówno górną, jak i dolną jego część, tworząc na przykład maty na zdjęcia o wielkości dziesięć na piętnaście centymetrów. Skoro dziesięć na piętnaście, to dziewięć na trzynaście zmieszczą się na pewno. Pierwszy arkusz z kolekcji to taki arkusz patchworkowy. W tej kolekcji zawarłam dużo czerwieni, zieleni, złota, ale również odcieni brązu. Pojawiają się dechy, które też za chwilkę zobaczycie i to w moich dwóch ulubionych kolorach. Mamy tutaj również akwarelowe tło w kolorze zielonym z dodatkiem złota. Tak jak widzicie, pojawiają się również dość bogate kompozycje kwiatowe z wykorzystaniem szyszek i liści. Wszystkie arkusze idealnie się ze sobą komponują. Tak jak widzicie, mamy tutaj powtórzenie arkusza patchworkowego, który tym razem świetnie komponuje się z brązowymi dechami. Ten brązowy kolor nawiązuje do listków, jak również do tych części arkusza patchworkowego. Ja mam tutaj przed sobą wydruk laserowy na grubym papierze dwieście czterdzieści gram Lessebo Smooth White. Może być również oczywiście wydruk na drukarce atramentowej, też na pewno będzie to wyglądać pięknie. Kolejny arkusz z kolekcji to jest arkusz mocno, mocno patchworkowy właśnie, czyli mamy tutaj dużą ilość tych elementów, które już widzieliście. Tak jak możecie zauważyć, wszystko idealnie się ze sobą komponuje. Ja stworzyłam w swoim życiu naprawdę setki albumów skrapowych i dobrze wiem, jak ważne jest, aby kolekcja papierów świetnie się nam cięła i gwarantuję Wam, że tutaj będziecie bez problemu mogli sobie ją pociąć w zależności od potrzeby. Idealnie sprawdzi się nie tylko do albumów i nie tylko do albumów na zdjęcia dziesięć na piętnaście, ale również do tych mniejszych dziewięć na trzynaście. Tak naprawdę ta kolekcja jest uniwersalna, jeśli chodzi o to, co można z niej stworzyć, co za chwilę zresztą zobaczycie, również pod względem bardziej delikatnych teł, ale również arkuszy, na których będą też ciekawe kompozycje świąteczne. Kolejny arkusz z kolekcji to pierniczki. Pierniczki, o których wspominałam. Pierniczek jest też tutaj na okładce albumu, który Wam za chwilkę też pokażę. I kolejny arkusz też z pierniczkami, ale tym razem skomponowany razem z dechami i właśnie tymi kompozycjami kwiatowymi. Kwiaty pojawiają się zarówno w kolorze takiej mocnej, głębokiej, nasyconej czerwieni, jak i również w kolorze bieli, takiej złamanej ze złotem. To nie jest taki czysty biały kolor, to jest raczej coś takiego bardziej w kolorystyce wpadającej właśnie w odcienie złota. Kolejny arkusz, tym razem mamy prezentowy, tak jak mówiłam, świąteczne prezenty, kwiaty poinsencji też pojawiają się w tej, w tym, w tej kolekcji w dużej ilości. Tutaj mamy tak naprawdę bardzo fajnie to wszystko przygotowane do cięcia również, zobaczcie, można sobie bez problemu rozciąć na dziesięciu centymetrach, na dziewięciu centymetrach, na piętnastu centymetrach, na trzynastu centymetrach i będziemy mieć naprawdę bardzo fajne klapeczki i maty na zdjęcia również. Ale tak naprawdę do kartek też bez problemu jesteście w stanie sobie fajnie tą kolekcję pociąć. Wystarczy wydrukować ją raz i stworzycie cały pełny duży album na duże zdjęcia dziesięć na piętnaście, który za chwilkę Wam pokażę i jeszcze zostanie na stworzenie kartki. Kolejny arkusz, delikatne tło, w kolorze oczywiście butelkowej zieleni, która również z tym, z tą kolorystyką świąteczną mocno mi się kojarzy. Na kolejnym arkuszu kompozycja właśnie z kwiatami, kompozycja z kratą. Krata bardzo fajnie też się tutaj wkomponowała w ten arkusz i myślę, że też świetnie pasuje do świątecznego klimatu. Tak jak widzicie, pojawia się zarówno zieleń, jak i właśnie czerwień, nie tylko w kwiatach, ale również w odcieniach, jakie są na tle. Kolejny arkusz to krata w pełnej okazałości, rozdzielona tylko właśnie tymi kwiatami. Ja tutaj bardzo lubię stosować ten zabieg, dzięki temu jesteśmy w stanie mieć spokojniejszą dolną część i coś się dzieje tutaj u góry. Arkusz, który tutaj widzicie, zresztą wykorzystałam na okładce naszego albumiku. Kolejny arkusz to krata troszkę innej formie, tym razem jaśniejsza, bardziej delikatna. Dodatkowo wkomponowałam do niej koronkę, no i oczywiście kompozycję. Kompozycja kwiatowa i kompozycja kwiaty z prezentami świątecznymi. Koronka w kolorze butelkowej zieleni, no i oczywiście arkusz idealnie komponujący się z tym obok, czyli arkusz w kratę.
Na kolejnym arkuszu tym razem mamy kompozycje, o których wspominałam, kompozycje świąteczne. Będą cztery takie arkusze z kompozycjami świątecznymi. Arkusz pierwszy z tej serii. Mamy kominek, oczywiście kompozycje kwiatowe, no i są też bombki. Pojawia się tutaj bardzo delikatne tło. To nie jest biały kolor, bo to od razu widać, że tutaj cały czas u mnie jest ta biała rameczka dookoła, bo moja drukarka tak drukuje z białą ramką dookoła właśnie. Więc widać, że to nie jest biel taka najczystsza, jest to taka bardziej złamana biel. Dodatkowo mamy tutaj dwie odcień, dwa odcienie złota, zarówno w tych listkach, jak i w tych nakrapieniach. Do tego oczywiście mamy tutaj wieniec, kokardkę i świeczki. Kolejny arkusz z tej serii, tym razem z choinką. Choinka z prezentami i tutaj troszkę bardziej spokojna wersja tej kompozycji, tak aby można było też wykorzystać ją bez tych właśnie bombek, bo nie zawsze będą one nam potrzebne. Kolejny arkusz z tej serii to jest Mikołaj z prezentami i tutaj już troszkę większa kompozycja, troszkę inne bombki, troszkę więcej się tutaj dzieje. Tutaj tak samo możemy ciąć bez problemu na piętnaście centymetrów, pana Mikołaja też bez problemu. Możemy też sobie zrobić większe mm, klapeczki, możemy sobie zrobić z tego bardzo fajne tło. No i ostatni arkusz z tej serii, też go bardzo lubię, bo są właśnie ciastki tutaj, czyli piernikowe ludki oraz skarpety na prezenty. Również tutaj jest troszkę bogatsza ta kompozycja, troszkę więcej się dzieje, a tutaj troszkę spokojniejsza, więc myślę, że każdy znajdzie tutaj coś odpowiedniego dla siebie. Na kolejnym arkuszu dechy, o których wspominałam, będą dechy w dwóch em, kolorach. Tutaj te jaśniejsze, delikatniejsze. Tak jak widzicie, tutaj wkomponowałam również damask w tło oraz te złote elementy, a kolejne Kolejny arkusz z tej serii z dechami dostał jeszcze bardziej bogatą kompozycję, którą też bez problemu jesteście w stanie sobie bardzo fajnie porozcinać na maty na zdjęcia. Gorąca czekolada i ciastek, prezenty, kokarda, no i tutaj te dzwoneczki. Dzwoneczki też bez problemu jesteście w stanie na przykład przeciąć sobie na pół albo wyeksponować tutaj tą całość. Kolejny arkusz z kolekcji to są dechy w kolorze brązowym. Tym razem troszkę je rozjaśniłam, dorzuciłam jeszcze złotych elementów i tutaj pojawia się też więcej tych elementów czerwonych, jeżeli chodzi właśnie o kwiaty. I na kolejnym arkuszu z tej serii możecie zobaczyć jeszcze bogatszą kompozycję, tym razem bez tych złotych elementów, więc wszystko się razem ze sobą bardzo fajnie komponuje, ale każdy arkusz jest troszkę inny. Kolejny arkusz z tej serii to po prostu bardzo spokojne, delikatne i uniwersalne tło. Powolutku zbliżamy się do końca. Arkusz ze skarpetami. Uważam takie arkusze za bardzo fajne. E, ogólnie bardzo lubię, jak tak powtarzają się wzory. No i tutaj postawiłam właśnie na ten arkusz skarpetkowy.
I arkusz z okiennicą. Mamy tutaj okiennicę, z okna widzimy właśnie las, mamy tutaj również śnieg, no i te dodatki, które widzieliście już w całej kolekcji. Nie mogło zabraknąć elementów do wycięcia. Osoby, które kochają fussy cutting, czyli drobiazgowe wycinanie elementów, na pewno w tej kolekcji znajdą wiele fajnych dodatków dla siebie. Mamy arkusz z dużą ilością kwiatów, gałązek, listków i dodatków. Kolejny arkusz z elementami do wycięcia to już są prezenciki, pan ciastek, gwiazdeczki. Mamy również narty, gorącą czekoladę, rękawiczki, skarpety, takie fajne zimowe elementy. I jeszcze jeden arkusz elementów do wycięcia, tym razem właśnie ten Mikołaj, okiennica, choinka, łyżwy, prezenty i również troszkę bombek. Dla osób, które zdecydują się zapisać również w ciągu czterdziestu ośmiu godzin, będę miała jeszcze dodatkowy arkusz. Tutaj jest jeszcze arkusz z napisami dostępny dla wszystkich, no a tutaj arkusz bonusowy. Jeżeli decydujecie się na zapis w ciągu czterdziestu ośmiu godzin od ogłoszenia zapisów na te warsztaty z papierami, no to macie ode mnie dodatkowy arkusz elementów do wycięcia, arkusz bonusowy, który można zdobyć do czwartku do godziny osiemnastej. Wystarczy, że się po prostu zapiszecie w ciągu tych czterdziestu ośmiu godzin, no i będzie na Was czekał tutaj ten arkusz. Mówię do czwartku, no bo po drodze jest święto, więc stwierdziłam, że wydłużymy ten czas, bo może jesteście gdzieś na długim weekendzie, także do czwartku, do godziny osiemnastej e, można sobie ten arkusz zdobyć. Tak wygląda kolekcja, którą dla Was przygotowałam. Kolekcja Świąteczny Czas. Pełna gałązek ostrokrzewu, złocistych gwiazdek, słodkich pierniczków, świątecznych prezentów i kwiatów. Jeżeli macie ochotę razem ze mną stworzyć z niej również album, bo i taka możliwość jest, to oczywiście zaraz Wam pokażę projekt, który stworzyłam z tej kolekcji. Od siebie mogę dodać, że to na pewno nie jedyny projekt, którego inspirację będziecie mogli u mnie zobaczyć. Będą live'y w listopadzie tutaj u mnie na kanale. Na pewno będziemy sobie tworzyć i kolejne prace z użyciem tej kolekcji Świąteczny Czas. Tak jak widzicie, kolekcja jest ponadczasowa, bardzo uniwersalna i myślę, że sprawdzi się świetnie w wielu, wielu pracach, zarówno dla osób bardziej początkujących, jak i tych zaawansowanych. Patchworkowe dodatki, mnóstwo ciepłych barw. To kwintesencja mojej kolekcji Świąteczny Czas. A teraz zapraszam Was serdecznie na prezentację albumu, który z niej powstał. Albumik, który stworzyłam z kolekcji, jest przeznaczony na duże zdjęcia dziesięć na piętnaście centymetrów. Tutaj może moja dłoń dla porównania tego, jak ten projekt się prezentuje. Także tutaj możecie od razu zobaczyć, że to jest po prostu klasyczny album.
Tak jak widać, nie jest to żadne maleństwo. Mamy strony Stack the Deck z plusem, bigowanie zrobione, baza kraftowa, płótno introligatorskie o kolorze czerwonym, złoty papier mirror, no i oczywiście elementy do wycięcia z kolekcji. Jeżeli chodzi o same warsztaty, sam ten album, oczywiście zachęcam bardzo do tego, aby tworzyć z tego, co macie w domu, jeżeli chodzi o jakąś wstążkę, jakieś płótno czy inne dodatki. Ja zapewniam Wam film, w którym pokazuję, jakich materiałów użyłam oraz również pomocne linki w opisie do tego filmu. Ale tak jak mówię, zachęcam, aby tworzyć e, po swojemu. Oczywiście, jeżeli zdecydujecie się na zakup zestawu papiery plus dostęp do warsztatu, do, do, otrzymujecie pliki cyfrowe do druku, jeżeli chodzi o papiery, te elementy do wycinania i napisy. Dodatkowo ten instruktaż krok po kroku w formie wideo plus listę potrzebnych materiałów i narzędzi z pomocnymi linkami. Także każdy jest w stanie sobie ten projekcik odwzorować. No ale zobaczmy, jak on się dokładnie prezentuje. Na okładce kompozycja z elementami do wycięcia, tekturka z napisem album, gaza i ten złoty, lustrzany papier mirror. Tak wygląda bok, a tak wygląda tył naszego projektu. Ja wykorzystałam wstążeczkę szyfonową w kolorze takiej złamanej bieli. No i zobaczmy, co tam w środku w projekcie słychać. Otwieramy i mamy pierwszą stronę. Wspólne wspomnienia. I jest to arkusz tutaj ten ze skarpetkami. Otwieramy sobie w ten sposób. No i mamy miejsce na zdjęcia dziesięć na piętnaście centymetrów. Tak jak wspominałam, jest to klasyczny projekt na duże zdjęcia dziesięć na piętnaście. Białe maty, one nie są przyklejone na stałe, tak jak widzicie. Ja je zdejmuję i na ich miejsce wklejam zdjęcia. Pokazuję tylko Wam, gdzie te zdjęcia wkleić. Dzięki tym matom również mamy pewność, że po wklejeniu zdjęć nasz projekt będzie w stu procentach przygotowany na zdjęcia, jeśli chodzi o grubość tego albumu. Tak jak widzicie, on się świetnie prezentuje, więc te maty to jest tylko poglądowe. Otwieramy jeszcze w tą stronę, wyciągamy nasze maty na wklejenie zdjęć, no i mamy kieszeń. Do tego oczywiście e, klapeczki na zdjęcia dziesięć na piętnaście centymetrów. O, tak się tutaj może to prezentować. I zamykamy sobie w ten sposób.
I możemy sobie to zasznurować. Sznureczek woskowany ze sklepu Zielone Koty, złote ćwieki Kaufland Teddy, ale również Zielone Koty czy na strychu, a kółeczka wycięte dziurkaczem dwa lub dwa i pół centymetra, na przykład D P Craft. Ulubiona pora roku, rameczka marki Eco Scrapbooking, no i tutaj jest klapeczka oczywiście. Mamy tutaj pięknie wyeksponowaną choinkę, ale później możemy tutaj również pięknie wyeksponować sobie nasze zdjęcie. Otwieramy tą klapkę do góry, na dół i w bok. I mamy kieszeń. W kieszeni znajdują się maty na zdjęcia. Ja wrzuciłam również zdjęcia dziewięć na trzynaście, bo lubię się bawić rozmiarami zdjęć, ale można wrzucić tylko zdjęcia dziesięć na piętnaście i to też będzie jak najbardziej ok. Zmieszczą się bez problemu. Można też dać mniej, mniejsze zdjęcia, połóweczki dziesięć na piętnaście na przykład. Też się tutaj oczywiście zmniejszą, z, z, zmieszczą, przepraszam. Chodzi mi o to, że jeżeli duże zdjęcie się mieści, no to małe zmieści się bez problemu. Lecimy na kolejną stronę naszego albumu. Ho, ho, ho i mamy tutaj świętego Mikołaja, który jest książeczką na zdjęcia. Książeczka na zdjęcia dziesięć na piętnaście centymetrów. W całości nam się to jeszcze otwiera w ten sposób i możemy tutaj zdjęcie przykleić, ale nie musimy. Tutaj również możemy zdjęcie wkleić. Całość nam się otwiera. Zima pachnąca piernikami, mnóstwo miejsca na wklejenie kolejnych naszych zdjęć. Oczywiście można wklejać też mniejsze zdjęcia, czy dziewięć na trzynaście. I chowamy do środka. Projekt jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemny. Osoby bardziej doświadczone wykonają go, myślę, w przeciągu jednego dnia, no może dwóch, a osoby troszkę mniej doświadczone będą może potrzebować odrobinkę więcej czasu, ale gwarantuję Wam, że satysfakcja ogromna, no i album będzie prezentował się naprawdę super. Mamy tutaj wykorzystane bigowanie Stack the Deck z plusem, tak jak widzicie. Tutaj są dodatkowe te miejsca, dzięki temu album się kładzie nam na płasko, a my bez problemu możemy wkleić dużą ilość zdjęć do naszego projektu. Ulubiona świąteczna tradycja, no i oczywiście jest to rameczka, do której możemy później sobie wrzucić zdjęcie. Otwieramy, góra i dół i mamy tutaj maty na zdjęcia dziewięć na trzynaście, dziesięć na piętnaście. Wszystko jest zrobione tak, żebyście się nie musieli martwić, że te maty gdzieś Wam wypadną. Wszystko jest dobrze zabezpieczone, e, idealnie zbigowane, tak aby zdjęcia również bez problemu się nam tutaj mieściły, żeby album nam nagle nie zrobił się za gruby, nie dało się go zamknąć, czy były jakieś problemy. Ja wklejam zdjęcia do swoich projektów, jestem fanką wklejania zdjęć i po to te albumy robię, a nie po to, żeby były tylko książeczkami ozdobnymi i bardzo Was zachęcam do wklejania zdjęć do albumów. Kolejna strona, tyle śniegu dookoła i mamy tutaj klapeczkę z miejscem na zdjęcia dziesięć na piętnaście centymetrów ponownie. Oczywiście to się nam zamyka w ten sposób i całość nam się jeszcze otwiera. I tutaj coś dla fanów właśnie wklejania zdjęć, a niekoniecznie kieszeni. Mamy tutaj miejsce na wklejenie zdjęcia dziesięć na piętnaście w pionie, dziesięć na piętnaście w poziomie, tutaj również, tutaj również, ale możemy również bawić się kompozycjami. Możemy sobie przykleić na przykład tak zdjęcia, możemy przykleić sobie tak zdjęcia, możemy sobie dać tutaj, tutaj. No w zależności od tego, co mamy ochotę, no to możemy tutaj zrobić. Jest tego miejsca na zdjęcia tutaj naprawdę całe mnóstwo. Strona okładkowa, która również jest u mnie zagospodarowana, choinki, blask. Otwieramy klapeczkę w jedną stronę, otwieramy klapeczkę w drugą stronę, cudowne kolory zimy, wyciągamy, no i zobaczcie, znowu mamy mnóstwo, mnóstwo miejsca na zdjęcia, duże zdjęcia dziesięć na piętnaście. Projekt idealny właśnie na te kilka najważniejszych zdjęć, bo możemy sobie tutaj wkleić zdjęcia z jakiegoś fajnego zimowego spaceru. Są teraz takie fajne też wioski Mikołai, są oczywiście też sesje świąteczne, ale też idealnie będą prezentować się po prostu takie domowe zdjęcia, jak tutaj na przykład moje zdjęcie z Polą sprzed dwóch lat. Bardzo te zdjęcia lubię, uważam, że są naprawdę mega urocze i myślę, że świetnie będą się w albumie prezentować. Tak wygląda mój projekt z kolekcji Świąteczny Czas. Jeżeli teraz Was chociaż troszkę zainteresowałam, to zapraszam na dalszą część filmu, w której opowiem Wam, jak można zapisać się na warsztaty i na papiery. Mój najnowszy produkt, czyli Świąteczny Czas, digi papiery do scrapbookingu z warsztatem na album. Stworzyłam go specjalnie z myślą o nadchodzących świętach. Możecie zakupić zarówno same papiery, sam warsztat lub projekt cały, czyli dostęp do warsztatu i dostęp do papierów. Ceny prezentują się następująco. Zestaw digi papierów do samodzielnego druku z warsztatem na album możecie zakupić w promocyjnej cenie sto dziewięć złotych tylko do dwudziestego piątego listopada. Regularna cena bez promocji będzie wynosić sto dwadzieścia dziewięć złotych. Możecie również zakupić sam zestaw digi papierów w cenie sześćdziesiąt dziewięć złotych. Cena regularna będzie wynosić siedemdziesiąt dziewięć złotych. Możecie również zakupić sam dostęp do warsztatu w cenie sześćdziesiąt dziewięć złotych, a cena regularna bez promocji będzie wynosić siedemdziesiąt dziewięć złotych. Papiery otrzymujecie w rozmiarze A cztery do samodzielnego druku. Jest w tym zestawie aż dwadzieścia siedem arkuszy, dwadzieścia dwa arkusze główne, trzy z elementami do wycięcia, arkusz okładkowy, napisy. Dodatkowo możecie otrzymać również arkusz bonusowy. Zapisy odbywają się mailowo na aniatworzykontakt małpa gmail kropka com, a ta mega niska cena obowiązuje tylko do dwudziestego piątego listopada. Papiery i dostęp do warsztatów otrzymujecie w ciągu czterdziestu ośmiu godzin od zaksięgowania wpłaty na moim koncie bankowym. W pierwszym filmie z warsztatem omawiam również wszystkie produkty, z jakimi pracowałam, aby albumik stworzyć, a w opisie do filmu znajdziecie również pomocne linki. Cały projekt łącznie z bazą albumu tworzymy razem od podstaw.
Zapisy odbywają się tylko mailowo na aniatworzykontakt małpa gmail kropka com. Mam ogromną nadzieję, że ciepło przyjmiecie mój najnowszy produkt. Z niecierpliwością czekam na Wasze zapisy. Starałam się, aby ta kolekcja była naprawdę wyjątkowa. Postaram się Wam również pokazać ją w innej wersji właśnie podczas naszych spotkań live. Przygotujemy na pewno jeszcze z niej przynajmniej kartkę i pewnie coś jeszcze. Także jeszcze więcej inspiracji dla Was z tej kolekcji przygotuję. Jeżeli tylko macie ochotę zapisać się, to oczywiście serdecznie do tego zapraszam. Warto skorzystać z tej promocyjnej ceny do dwudziestego piątego listopada. No i też warto zapisać się jak najszybciej, żeby zgarnąć dodatkowy arkusz z kolekcji. Zapisy na aniatworzykontakt małpa gmail kropka com. Mam nadzieję, że powiedziałam wszystko i nie ma żadnych wątpliwości. Jeżeli cokolwiek jest niejasne, śmiało piszcie w komentarzach lub do mnie na maila aniatworzykontakt małpa gmail kropka com. W tej, w tym filmie to już wszystko. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!